Dzisiaj mam randkę z każdą z Was, bo pojedynczo będę Was tutaj obchodził i podawał posypowo siarczan amonu, więc do zobaczenia, kochane. Troszeczkę tutaj zmodernizowałem podlewanie, żeby miały wodę i ją mają. Dostajecie? Dostają, słyszę, powiedziały. Fertygacja też jest uruchomiona. W poprzednim materiale posypowo wieloskładnikowym nawozem sypnąłem. Troszeczkę jeszcze zostało, więc ten deszczyk dzisiejszy tam to wszystko wsiąknie. Kolejny krok ku temu, by mieć piękne, grube borówki, bo one też zasługują, żeby mieć pokarm. Druga sprawa. Dzisiaj pójdzie siarczan amonu, czyli troszeczkę siarki, trochę azotu. Też tutaj dobry jest kierunek. Mamy już pierwsze przyrościki, kwiatuchy. Kurde, jeszcze mi się odpięło, ale nie, podepnę. Będzie się z borówkami na randki umawiał, ale miałem humorek, ale schodzę na ziemię i po męsku chcę teraz tutaj ten temat przerobić raz na zawsze. Jak mieć piękne borówki, mieć sukces w uprawie i to tobie zdradzę. To nie jest żaden kit. Absolutnie. Słuchaj, przede wszystkim to cięcie, które robiłem tej zimy, nawet to nawożenie, gdzie się nawet przekładam na dokładnie sypię, robię nawet nie z myślą o tym sezonie, ale następnym, bo jeżeli te krzewy ładnie podrosną w tym sezonie, za rok tutaj może być 2 razy więcej tych białych kwiatuszków, to się przełoży na piękny zbiór i piękny tonaż, więc to jest piękna myśl, ale przede wszystkim zostawiłem specjalnie na końcu plantacji 20-30 borówek nieciętych. Tam w ogóle nie ma kwiatów i ja to Ci mówię, nawet może nie jest teraz pora, ale to ja już sobie zapisuję w głowie, że w następnej zimy tutaj będę ciął jeszcze solidniej niż tej zimy. I Ty też to zapamiętaj, że nawet zamkniętymi oczami te borówki ciąć, ale jako tako przeciąć niż wcale. I bym tu stosował najlepsze siarczany, najlepsze nawozy, najlepsze fertygacje. Nic tutaj nie zrobimy i nie będzie jakości owocu. Z jednej strony ktoś pomyśli, o cięcie, ale słuchaj, to jest jedyna uprawa, gdzie uzyskujemy jakość pięknym owocem. Tak jak zawsze powtarzam, piękna pani nawet będzie miała tutaj owoc najzdrowszy, ale będzie słabszej jakości z wyglądu, zawsze wybierze wypryskany. Wszystkie owoce to jest wyścig, głupi wyścig o jakość. Maliny jesienne, tak jak ja sobie przypominam, a przy robocie pomyślałem, nieopryskane na szarą pleśń, rosa rano zbierasz, po południu już jest białe koty są. Trudna uprawa, wszędzie czereśni nawet nie opryskasz, masz robaka. W każdej uprawie musi iść ta chemia. Tu w borówce tego nie ma i to jest taka ciekawostka, że właśnie to cięcie jest pierwszy kroczek, to jest najważniejszy krok. Więc to zapamiętaj, już myśl o tym, że w następnej zimie, jak masz borówki, będziemy cięli razem wspólnie po prostu.
Więc co chcę, żebyś mieć taką wartość, ja też słuchaj, mam presję ogromną z tymi filmami, one są, teraz mają większe wyświetlenia na kanale, ja się szybko spieszę, żeby jak najbardziej ci nie zajmować czasu. Cholera, to już nie ma tego Piotrka, co parę lat temu sobie stawiał statyw i gadał, co mu do głowy przychodziło, gdzie tutaj, <laughs> och, fajnie było. Tu już jest presja, więc na wyrozumiałość waszą liczę, że nie jestem maszyną, są odcinki lepsze, słabsze. Dzisiaj myślę, że konkretna wiedza i zapamiętajmy to z tym cięciem. No ja cóż, też się wam nigdy jeszcze nad nie przedstawiałem. Nazywam się Piotr Skorupski, prowadzę firmę od kilku lat, Piotr Skorupski, Życie w Ogrodzie. Firma jest związana właśnie ze sprzedażą krzewów borówki, całego asortymentu. Nawet w sumie mało się tutaj reklamuje, ale do mnie telefony macie. Patrzcie, jaka jest wartość tej mojej pracy dla was razem wspólnie. Zadzwonił po południu w trakcie sypania 86-letni widz i pan, który ma też borówki, powiedział właśnie: panie Piotrze, pszczoły zawsze przylatują później, bo na rzepak lecą. Słuchaj, 11 uli stoi jakieś 80 metrów ode mnie, może 100. Nie ma ani jednej pszczółki, bo wszystko leci na rzepak. I taka właśnie wartość z wami, że każdy telefon jest wspaniałą wartością. Też właśnie będę panu 12 boróweczek wysyłał. Wspaniała rzecz, stąd czuję też chęć do pracy i też może się w przyszłości tutaj będę wam bardziej reklamował. Tak w każdym bądź razie jestem Piotrek Skorupski, miło mi, tu nagrywam materiały właśnie o borówce. Trzymajcie się, kochani. No i cóż, tu idę jeszcze na kwaterę na agrotkaninie, ma popadać bardzo fajnie, ale to cięcie to jest priorytet. Jak ja zacząłem te sucholce, aż się... A, przede wszystkim właśnie dziękuję za wyrozumiałość. Wiem, jakie są plantacje, chłopy mają po dwumetrowe borówy, dzwonią nawet, panie Piotrze, mają ładne, ale nie owocują, bo widzisz, ja wolę mieć tutaj dziadostwo z błędami, ale super odmianę, niż na odwrót. To też jest taka ciekawostka w uprawie borówki, bo my tutaj te błędy naprawimy w tym roku i będzie dobrze. A jak będzie słaba odmiana, to co z tego, że będą piękne krzewy, a słaby zbiór i w ogóle frustracja, brak pasji. A tu będą przepiękne borówki, więc też w asortymencie i moją pasją w życiu właśnie są też te doświadczenia zdobyte po latach. No, były porażki, też szpaki, słuchaj, się pojawiają pierwsze borówki piękne, ptactwo przylatuje 3:30 rano, już są zjedzone, 3 razy dziennie na stołówkę przylatują, więc też nie jest pięknie kolorowo, też i były grady 2 razy, no ale pasja jest, sens jest do tej borówki, powiem Ci, mimo że dzisiaj słabszy humor złapałem w ciągu dnia, Z tą presją, że nie wiedziałem, co nagrać, to na koniec dnia puściło we mnie wszystko i taki właśnie luźny materiał na koniec dnia wam puszczam. Z miejsca, gdzie powiem wam, nawet krzewy, kurde, większe ode mnie, nagrywam, widzę w samym miejscu, są mniejsze krzaczki, ale naprawdę momentami są krzaczyska. No będzie ładny zbiór, jest o co dbać, fajnie. Kibicujcie, łapkuj odcinek, bo wtedy ci się pojawi następny materiał. Nie mówię tego z pazerności, tylko po prostu będzie ci łatwiej do mnie trafić. Ja już trochę wyrosłem z tych łapeczek, wyświetleń, po prostu robię tak już dla ciebie i odcinek też dla ciebie. A kto będzie się chciał ze mną skontaktować, zamówić najlepsze borówki, ogólnie doradzić się, mieć ze mną wsparcie. Tutaj mam zamiar być takim też takim doradcą, takim no, czuję się mocny, mam kontakty, też jak czegoś nie będę wiedział, mam swoich ekspertów, doktorów, dzwonię, szpeców, wszystko jest. Trzymajcie się, tutaj zostawiam do siebie numer kontaktowy, można zatrzymać albo złapkować. Nie no, idę te dwa wiaderka jeszcze wysypać, może trzy, żeby mógł spokojnie spać, bo naprawdę tutaj chcę się dbać o te borówki. I też wiem, że były lata, gdzie byłem bardziej youtuberem niż plantatorem, z tego już też wyrosłem, jak powiedziałem przed chwilą, i chcę też zadbać o plantację. A filmiki będą dodatkową taką częścią, skutkiem ubocznym mojej roboty, a nie odwrotnie. Bo były lata, gdzie bardziej byłem youtuberem, filmiki niż robota. Kochani moi, jestem szczery, przyznaję się i borówki już przeprosiłem już dawno w zimę, przed cięciem. I dobrze zrobiłem. Cześć, do następnego. A ja jeszcze może zdążę, jeszcze 19 coś, to tą godzinkę, półtorej, o, 7 minut, pięknie.